A na dzisiaj mamy całkiem prosty plan, bo trzeba włożyć do tego samochodu ten silnik. Już jest włożony, co prawda, ale jak to poszło i czy było łatwo, no to zaraz sami zobaczycie.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Dobra, no to generalnie to, co teraz się dzieje, to chcę jak najszybciej włożyć silnik i skrzynię biegów do nadwozia, żeby potem móc próbować go odpalić, pokończyć instalację elektryczną i tak dalej, i tak dalej. Czyli przymierzać już te wszystkie długości wiązek na silniku. Ale zanim to jeszcze odebrałem elementy serwa hamulcowego z galwanizacji i chciałem poskładać serwo, bo bez silnika w komorze będzie mi łatwiej przykręcić całą pompę, serwo i tak dalej, a dopiero później silnik, więc próbuję sobie przypomnieć, jak to było, jak to rok temu rozbierałem. Było mniej więcej tak, tylko pewnie było prosto, a nie tak krzywo, jak mi się to udało włożyć. Pamiętam, że z tym to trochę się nawalczyłem, żeby tego nie uszkodzić, bo na pewno tego nigdzie nie dokupię. Więc udało się to wziąć w całości i dopiero jak będę miał pewność, że to na pewno tak, to wtedy będziemy to wkładać do końca. Dobra, to mamy tu ten trzpień i to na pewno było tutaj. A to było tak. No to nawet ma szansę działać. Dobra. I teraz tylko jedna ważna sprawa. Jak było to? No i tak, ważny jest kierunek tego uszczelnienia. <clears throat> No bo jak widać po ustawieniu warg, to ono jest tylko w jedną stronę działa. Dobra, mam taką specjalną pastę do gum w układzie hamulcowym. To myślę, że to też będzie do tego dobre. Nie chcę tutaj stosować białego smaru, takiego typowego, bo nie wiem, czy te gumy są odporne na te ropopochodne wszystkie substancje. Więc wolę użyć tego, co wiem, że w układzie hamulcowym się sprawdza. I dobra, trzeba się przymierzyć do tego. O.
Tak mniej więcej. Tak, jeszcze teraz trzeba tylko spojrzeć, jak to było ustawione względem siebie, żeby później to pasowało w samochodzie. Dobra, gdzieś tak to pewnie było. Nie wiem, czy tu nie ma jakichś znaków. Znaki będą, jak się okaże, że nie działa. No to się wtedy poprawi. Jest dobrze, że to jest właśnie zaleta tego serwa. Ono chyba nie jest oryginalne niestety. Tak jak przyglądałem się, takie jak powinno być w Celice, bo tamto nierozbieralne, znaczy rozbieralne jest, ale nieskładalne później. Wygląda na oryginalne, a to już jest jakiś zamiennik japoński, co prawda, bo to było Denso, ale jego na pewno zaleta jest taka, że można je rozłożyć, złożyć, przy okazji ewentualnie wymienić membranę uszczelnienia i powinno działać, więc dlatego zdecydowałem się użyć to serwo, bo można było je rozebrać, oddać do galwanizacji, wygląda praktycznie jak nowe, a powinno nadal funkcjonować przyzwoicie. To jest tak. Sprężyna była w ten sposób. Jeszcze się przyglądam, czy na pewno nie ma jakiegoś znaku, który by wskazywał, że to, co sobie wymyśliłem, ustawienie tego jest prawidłowe. No ale chyba jest ok, dobra. Nie ma to. To miało nie wypaść. Tutaj sobie zostań. Możemy zrobić tak, że oczywiście to uszczelnienie jest, wypada. Będzie tak. O, to będzie ciekawa zabawa, żeby to złożyć. Zaraz będziemy tutaj biegać z wszystkimi częściami po całej sali, żeby <laughs> jakby strzelić, żeby to połapać. No ale dobra. Zaraz zobaczymy, jak ono będzie działało, czy ten uszczelniacz nam nie będzie uciekał. Tak mam. Dobra, i teraz tak, to będzie... No właśnie, tego się obawiałem, ale nie, wraca to. No, teraz jest dużo lepiej. Więcej tak, jak miało być. Coś jest nie tak. Dlaczego coś jest nie tak? Dlatego jest coś nie tak, bo ten uszczelniacz, który i tak nie wiedziałem do końca, w którą stronę ma wchodzić, cofa się razem z tym trzpieniem, a nie powinno tak być. Powinien się trzymać w obudowie, bo on nie spełnia swojej funkcji. Nie będzie uszczelniał tej strony po stronie membrany. No, jak on to przetrwa, Nawet lepiej. Się lepiej nie mówić. Jaka to ma być? No. No teraz on nie będzie chciał wejść. Taki jest. Ale jest. Gdzie ty tutaj jesteś? Tu. O, aż tak. Mam nadzieję, że nikt nie będzie musiał hamować tym samochodem. <laughs> Że nie dojdzie do tego za szybko. <laughs> Nie, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Jak widać. Nie podoba mi się, jak ten uszczelniacz tutaj jest. O, tak. Tak. I będziemy znowu szukali tego miejsca, w którym to miało być złożone dobrze. Teraz nie będzie wątpliwości co do hamowania, bo po prostu się nie da wcisnąć pedału hamulca i nie będzie złudzeń. To jest dobry dźwięk. To normalne, to zawsze stąd wypada. Jak nie ma pompy hamulcowej. Dobra, jeszcze to ustawimy. Koniec tych śmiechów. Ustawiamy to tak, jak ma być i wkładamy do samochodu. Przez najbliższy rok i tak nie będę używał hamulców, więc na pewno jest dobrze. Ach, jak to mniej więcej, żeby to prosto wyszło. Na samochodzie będzie to najłatwiej ustawić prosto. O, zobaczcie, tak to wyjeżdża, tak to wraca z galwanizacji i później trzeba się zorientować, która śruba do czego była. A jak ktoś nie pamięta, jak wygląda proces galwanizacji, no to możecie sobie sprawdzić w poprzednim odcinku. W tym, a tu się klika, a tu się klika, dobra, no tak. Jezu, ile ja się tutaj uczę. Dobra, to jest to, co mieliśmy do złączenia tego i jeszcze na pewno miałem nakrętki. A zrobiłem sobie tego zdjęcie, żeby nie było, że nie. Ale poszedłem już trochę po bandzie, bo do galwanizacji oddałem wszystko. Prowadnicę, szyb. Przecież nikt tego nie zobaczy w tym samochodzie, nie? W środku drzwi ukryte. Prowadnicę szyb. No ale już dobra, mówię, jak robię wszystko, to robię wszystko. Podnośniki szyb też wszystkie są porozkładane. Wszystkie elementy plastikowe zdjęte i no też tego nikt nie zobaczy. Technicznie to by działało, to nawet nie było zardzewiałe, tylko było trochę brudne. No ale już nie mogłem sobie darować. Też to zrobione jak nowe.
Od razu mówię, że tego nie skręcam, bo i tak wiem, że jak będę próbował to włożyć do samochodu, to będę musiał to i tak rozkręcać, bo nie będzie coś pasowało. No ale to niestety tak jest. Znaczy nie wiem, czy tak każdy ma, ale ja tak mam po prostu. To mnie boli, o. Czujnik ciśnienia. W sumie sprawdza podciśnienie, no ale jednak ciśnienie. Strasznie jest brudny, nie wiem, co z nim zrobić. Nie mogę go oddać do galwanizacji, bo jak w środku się tam kwas dostanie, to będzie na śmietnik. Muszę go jakoś tam. Muszę go ogarnąć jakimiś domowymi sposobami, nie wiem, w zmywarce, cokolwiek. No i szmatka i polerujemy, no bo co? Żeby nie było, nie? Pamiętajcie, gdzie jesteśmy. No niewiele to się pomoże, niestety. <clears throat> Dobra, trzeba go wkręcić na klej, bo on nie ma żadnego uszczelnienia. I tak też był wkręcony. Potrzebne są jeszcze 3 uszczelki. Więc trzeba je wyciąć, bo oczywiście tego chyba się nie da nigdzie dokupić. A żeby je wyciąć, to sobie zaraz tutaj poradzimy. Papier odpowiedni do tego. Kiedy ja się nauczę przymknąć oko na takie drobiazgi jak milimetr, no? Cały czas coś mi nie pasuje, a ono <laughs> to nie jest prostopadłe. Jak zwrócicie uwagę, to ono się tutaj lekko stożkowe robi, nie? No. To bym sobie wyciął. Kiedyś inżynier sprzedał mi jedną mądrość, jaka jest różnica pomiędzy dziurą a otworem. Dziura to niepotrzebny otwór, jednak dziurkacz. Przykryję przynajmniej ten bałagan tym dziurkaczem. No i dobra, posprzątane. To będzie chyba odpowiednie narzędzie do tej pracy. Trochę to miało być inaczej, tak miało być. Jak na moje zdolności, to i tak wyszło całkiem nieźle. Dobra, jeszcze tylko ta jedna, niestety. Do wycinania będzie nożyczkami. Rok szkolny się zaczął, to właśnie przypomną mi się zajęcia z ZPT. Też nie wiem, czy ktoś, kto jeszcze ogląda internet, wie, co to jest ZPT. To tylko świadczy o tym, jak jestem stary i jak młodo wyglądam, więc...
Nie najgorzej chyba. Tak, jeszcze zaraz zobaczymy, czy nie trzeba będzie gwintu poprawić. Nie, to jest ładnie. Dobra, i tak jeszcze nakrętka na to musi pójść przed tym. Takiej nakrętki szukamy. O, takiej właśnie szukamy nakrętki. Taka sama? Taka sama, nie? To jest to samo. No dobra, to powoli przymierzamy się z tym do samochodu w takim razie. Zaraz zobaczymy. Już wiadomo, że jest jedna rzecz źle. No ale spróbujemy zaraz sobie z tym poradzić. Czemu to... O, dobra. Nie spadnie na razie, mam nadzieję. I pedał hamulca teraz będzie potrzebny. Chciałem to skomentować, że z galwanizacji też nie wszystko wraca ładne, nie? Niestety czasami się tak zdarza i kilka takich elementów było, które trzeba było wypiaskować i oddać jeszcze raz do roboty. No ale pewnie w takiej, jak jest taka masowa robota, to tak to niestety czasami bywa. O. Nakrętki tutaj bez piaskowania, bez galwanizacji, to co było wewnątrz w samochodzie, no to udało się ustalić, taki widzicie, w bardzo ładnym stanie, praktycznie nówki, nie? Z dwóch samochodów, więc tutaj ich jest trochę za dużo, ja potrzebuję cztery, więc sobie wybiorę cztery najładniejsze. Dobra, nie najładniejsze, takie, które mi się najbardziej podobają. Jak przy każdym nadwoziu po lakierowaniu, wszystkie gwinty to jest osobna historia. I wszystkie gwinty wymagają wyczyszczenia, poprawienia. A tutaj mamy cztery do zrobienia. Zaraz się znajdą tacy, że tak się nie robi, że trzeba uchwyt założyć i ten gwint poprawić. No to spróbujcie założyć tutaj uchwyt i obrócić ten gwintownik. Trzeba się nakombinować przy tych nadwoziach po prostu z poprawianiem tych otworów różne konstrukcje. Na szczęście te wszystkie gwinty nie były skorodowane, więc tak naprawdę to jest tylko kwestia wyczyszczenia ich z podkładu, z lakieru. O, i już jest dobrze, już zaczyna być luzować, więc już możemy go tutaj zostawić. No dobra. Teraz tak. Wydaje się, że ta wiązka to jednak powinna być tutaj. Jest dobrze. No tutaj, tak, te otwory też tu.
O, chyba złapało. Ło, trzyma się na dwóch. To już wystarczy. Patrzcie, nawet pasuje, jakby to było do tego. No i git. Dobra, to teraz serwo spróbujemy włożyć. Wiem, że tu jest góra, ale i tak inaczej nie pasuje. Tak też nie pasuje. O, pasuje nawet. O, dobra, tak to mniej więcej powinno być. Pompa hamulcowa na to. Będzie elegancko. Powinienem mieć do niego nową pompę hamulcową. Teraz się okaże, czy pasuje w ogóle do serwa, nie? O, nawet przewód hamulcowy pasuje. Przynajmniej ten jeden. I ten też. No to nieźle. Dobra, fajnie, to już...
To jest nieźle, co?
To fajnie wygląda.
No fajnie.
Pytanie jest tylko, czy będzie działało, ale to się okaże później. Tak będzie za ciasno. Na pewno gwinty poprawić. Odebrałem śrubę dzisiaj też z oksydowania, żeby nie było, to znaczy z galwanizacji. To są dzisiejsze. To jest dobre. Tak się dzisiaj zobaczyłem, jak jest opisana. <laughs> Tutaj to tam o korozji raczej nie mówimy generalnie. No nie poprawiałem ich przed robotą blacharską, bo to było bez sensu i tak wiedziałem, że trzeba będzie wszystkie gwinty poprawiać. To jest... I to jest właśnie, w tym samochodzie to tak jest. Chcesz przekręcić 4 śruby, nie? Co zajmuje ci 20 minut czasami, bo trzeba tak, znaleźć śruby, to jest 10 minut. Poprawić gwinty. A, no właśnie, od ostatniego nagrania dla tych, którzy są spostrzegawczy, to pewnie już wiedzą, udało się włożyć tylny most cały. Nie ma przedniego mostu, jest tylko tylny most, czyli udało się włożyć most. <laughs> Generalnie wydawało się, że wszystko już jest gotowe do tego, żeby wkładać silnik ze skrzynią, ale nie mogłem znaleźć nowej poduszki skrzyni biegów. Wydaje mi się, że ją zamówiłem, ale bardzo możliwe, że jeszcze po prostu nie została dostarczona. Tymczasowo użyję tej, a na pewno nie będę chciał jej docelowo zostawić, bo już jest pozrywana.
Więc albo będzie musiała zostać naprawiona, co jest możliwe, regeneracja w ogóle takich poduszek, wymiana tych gum i tak dalej. A jeżeli przyjdzie nowa, to super, założymy nową i tyle. Tymczasowo wyczyszczę tą i włożę silnik, bo już nie chcę dłużej czekać, nie wiadomo ile na nową poduszkę. Dobra. Normalnie akcja regeneracja polegałaby na tym, że czarny mat i możemy wkładać do samochodu, ale no niestety jest zrywana, więc tylko tymczasowo. Dobra, to już wiemy, przynajmniej to się wyjaśniło, że będzie pasowała tylko jedną stroną, to chociaż tyle łatwiej. Pasujemy. Skąd ja wezmę tylko tyle śrub? Boże drogi, to przecież tutaj trzeba śruby. Tutaj trzeba śruby. Albo tak, to jeszcze tego nie wiadomo. No oczywiście, trzeba gwinty poprawiać. Z tym jednej rzeczy, o tym chyba nie rozmawialiśmy. Z tym ocynkowaniem czy galwanizacją tych śrub to też nie jest do końca tak fantastycznie, dlatego że ja nie wiem, od czego to zależy, musiałbym pojechać się jeszcze o to zapytać. Różnej grubości powłoki wychodzą i czasami, a w większości tych przypadków tak jest, że te gwinty na śrubach trzeba poprawić, bo po prostu ta powłoka jest zbyt gruba, no i potem się nie daje skręcić. Tak jak i w tym przypadku, trzeba poprawić i gwinty i w skrzyni biegów, ale też trzeba poprawić gwinty na samych śrubach, bo po prostu jest za grubo i to nie pasuje. I to jest super śruba wygląda, no ale jest dodatkowa robota, trzeba wziąć narzynkę i każdą śrubę po kolei poprawiać. I czasami ta akurat jeszcze idzie w miarę lekko, więc jest ok, a czasami idą ciężej, to jeszcze trzeba to smarować, rzeźbić, kombinować. O. I przy tym składaniu narzekasz, że wolno, że długo, że powoli idzie, ale to tak jest. No. Każda śrubka, każda nakrętka, która wraca z tego, praktycznie wymaga poprawienia, obejrzenia. Przede wszystkim najpierw trzeba ją znaleźć po zdjęciach, która to jest od tego elementu. Później poprawić i tak dalej, więc jakoś zadziwiająco lekko idzie, więc możliwe, że ja już tutaj byłem. Dobra, to mamy, to wiemy jak, to możemy od razu przykręcić, bo to jest tak. Sobie tak, przykręcimy na te 3/4 jeszcze. Będę musiał gdzieś dokupić, zorganizować, bo nie mam tej śruby, dlatego że chyba jej nie było w ogóle, jak była w samochodzie. Albo była zniszczona. Skrzynię mieliśmy jedną, poduszkę jedną i tak dalej. Nie ma z czego wybierać.
Też w skrzyni i tak kupiłem drugą, bo ta była słaba. Kupiłem drugą słabą. I z tych dwóch złożyłem jedną, mam nadzieję, że dobrą. W skrzyni to nie wiem, czy o tym mówiliśmy, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Wymienione są wszystkie synchronizatory, wszystkie łożyska. No i wszystkie uszczelnienia oczywiście. Natomiast wszystkie te koła zębate zostały stare. Nie wszystkie są w najlepszym stanie, ale nie ma wyjścia. Nie za bardzo było, nie warto było tego kupować. Samochód nie będzie robił 200 tysięcy kilometrów, jak zrobi 200 kilometrów, to będzie super. Aby tylko nie hałasowała, to tyle wystarczy. To co, przymierzamy się powoli chyba. Wjeżdżamy z tym silnikiem pod spód. Obrócę od razu te kółka, bo będzie mi to wszystko tańczyło. Dobra. Jest tak. A te może się jeszcze odwrócą. Gorzej będzie, jak się okaże, że się nie zmieści pod ten. Pomiędzy podnośnik. No dobra, będziemy tańczyć z tym. Będziemy z tym tańczyć wszystkim, zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest super robota dla jednej osoby, bo wtedy można i patrzeć, i wszystko naraz, i ustawiać. Także, no ale cóż, próbujemy. Dobra. Tu jest dobrze. Tył to zaraz będziemy patrzeć. Więc spokojnie jeszcze. Możemy z tym podjechać. Będzie lepiej widać z każdej strony, o co tu chodzi. Na razie jeszcze udało się nic nie zepsuć. I tamten tył też jest na razie ok chyba. Tam jest miejsce. Z tamtej strony też jest miejsce. Cały ten zestaw ciężko było włożyć bez takiego podnośnika, bo generalnie skrzynia około 50 kg, silnik pewnie około 150, więc 200 kg wpakować tutaj do tego samochodu, no to nie byłoby łatwe. Część z Was może się też zastanawiać, dlaczego wkładam to cały zespół od dołu, bo jak się naoglądacie amerykańskich produkcji, to generalnie praktycznie nikt tego nie robi od dołu, a wszyscy się męczą, zdejmują maskę i wkładają silnik od góry. No ale ja, ponieważ jestem sam, no to na pewno bym nie dał rady tą metodą od góry i za chwilę bym coś porysował i tak dalej, więc wolałem zdemontować to przednie zawieszenie i pakować wszystko sobie od dołu razem z tą belką pomocniczą, przykręcić to, a dopiero później montować zawieszenie przednie. O, już jedna śruba wpadła. Druga też. Nie wiem, w co trafiam, ale...
A tutaj już pasuje. No i teraz to ma szansę. Powodzenia. On też jest dobrze. Nie jest tak źle. Można tylko to podokręcać i powinno być ok. Nie, nie zabieram jeszcze, dokręcę te śruby.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Ja nie ryzykuję, ja nie piję. <laughs> Przynajmniej te tutaj od przednich sanek. Jak się nie będą obracać oczywiście, zaraz zobaczymy. No, już się obraca. Nie. Czy nie może coś być po prostu nie takie uparte? No dobra. Jeżeli spadnie, to przynajmniej z konkretnej wysokości, żeby nie było wątpliwości, czy się jeszcze do czegoś nadaje, czy nie. O, Avensis się rusza. Nie, no jeszcze tylko dobrze, że... Szkoda, że nie sprawdziłem, czy samochód jest dobrze na podnośniku ustawiony i go nie przeważy, ale na szczęście jest już most, więc nie jest źle. Inaczej trzeba było tutaj asekuracyjnie czymś podpierać, ale okej. Zaraz się okaże, że przyciąłem jakąś wiązkę i będzie trzeba <laughs> to wszystko zdjąć. Bo to tak też może być. Teraz dopiero sprawdzam, czy faktycznie jakieś wiązki... Nie, no na szczęście nie. Wszystkie są ok. Wszystko jest ok. Super. O! Nie ma oleju chyba jeszcze. To warto by było wlać przed odpalaniem. Nie ma pasków. Paski trzeba dobrać po długości. No jeszcze chwila jest. Do odpalania jeszcze chwila się zajdzie. Przede wszystkim wiązka. Kolektor wydechowy. Już olej leci. Jeszcze oleju nie wlałem, a już się poci. O, proszę bardzo. To dowód tylko na to, że nie składałem tego silnika na sucho. Słyszeliście ten dźwięk? O kurde. <laughs> Ja ci ufam. No dobra, skrzynia tutaj też siadła. Gwintów co prawda nie widać, ale jak trochę ją poprawię, to będzie... To da się to skręcić. No, wszystko się odpręży. Będzie dobrze. Jeszcze pewnie za dwa razy będę to wyjmował z tego samochodu, ale na razie jest ok.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.